Proszę Państwa, dowiedziałem się dzisiaj z faktu, że w kraju naszym, w którym ja jestem ochrzaniany za to, że źle się odnoszę do inwalidów, prawda, że ich gnębię straszliwie, prawda, chce się odebrać kobiecie z Zielonej Góry konkretnie dziecko tylko dlatego, że jest inwalidką na wózku inwalidzkim. Tylko dlatego. I to nie jest jakaś osoba, która jest ciężko chora, coś tam. Nie, ona jest ona całkowicie działa, ona jest w ogóle grafikiem komputerowym, to jest całkiem dobry zawód. Grafik komputerowy. Ta kobieta zarabia, owszem, tylko sąd domaga się od niej, żeby ona wynajęła sobie kogoś, żeby mieszkał razem z nią, żeby pomagała jej w tym dziecku, bo jeżeli dziecko nie miało właściwej opieki, trzeba zabrać dziecko do rodziny zastępczej, bo matka sobie z nim nie daje rady. No ja widziałem, proszę Państwa, klip pokazujący matkę w Ameryce, która jest bez rąk w ogóle i dziecko przewija, wszystko robi dwiema nogami, prawda? Samochód prowadzi z dwóch nóg. A tu jest kobieta, która ma dwie zdrowe ręce, tylko że na wózku jeździ i ona sobie nie da rady z dzieckiem. No i jakim prawem sąd za matkę decyduje, czy matka sobie da radę, czy nie da rady? To ona ma o tym decydować, czy da radę, czy nie. To ona w razie czego ma prosić sąsiadów, nie rząd, tylko sąsiadów o pomoc. A tutaj się sąd wtrąca i sąd usiłuje to dziecko odebrać. No i w jakim kraju żyjemy? To kraj, który mówi, że dba o ludzi, o inwalidów. Tak? No to macie Państwo przykład, jak się u nas traktuje inwalidów.